Cześć.
Cześć! Mottem dzisiejszego odcinka będzie powiedz światu o swoich planach, a on się głośno z ciebie zaśmieje. Nasza wyprawa do Indii utknęła w Bułgarii z dwóch powodów. Pierwszy powód to jest problem techniczny z przemieszczaniem się, mamy problem w silniku, a drugi problem to problem energetyczny, czyli mamy problem z naszym zasilaniem.
Ogłoś, że jedziesz na wyprawę, następnego dnia nie będziesz miał czym jechać.
I rzeczywiście tak się to złożyło, że ogłosiliśmy to wszem i wobec, że będziemy próbować przemieszczać się w kierunku Indii, tam się przebijać. Sądziliśmy, że, że te kłopoty raczej będą się pojawiały troszeczkę w dalszym etapie wyprawy, a już teraz...
Nie, nie, ja nie sądziłam, że się będą pojawiać, dlatego że Groszek był sprawdzony wszerz, wzdłuż, wszystko było wymienione, sprawdzone i wszystko miało działać na tip-top.
Nie? Ale ja nie mówię o groszku ogólnie. I powiedzmy, że teraz już tak działa, ale mieliśmy długi przestój, długi przestój i obawy tego, co się stało.
Ale...
Zaczęliśmy swoją gehennę z jazdą podczas już serbskiej tułaczki. Tam zaczęło nam coś cykać.
Tak, pojawiła się cykada pod, pod klapą, pod maską, pod maską się mówi.
Pod maską.
Ja myślę, że to jest moja wina, bo zgrzeszyłam myślą, mową i uczynkiem.
Moja wina, moja wina.
Dlatego, że nasz pobyt w Polsce był bardzo intensywny, to były niecałe trzy miesiące, gdzie cały czas pracowaliśmy, cały czas się gdzieś przemieszczaliśmy, cały czas coś załatwialiśmy. I tak sobie myślałam, jejku, tyle pracy i jesteśmy tacy zmęczeni, cały czas coś się dzieje, to może teraz byśmy sobie odpoczęli, jakiś urlop i dopiero ta wyprawa. I okazało się, że w Bułgarii będziemy dłużej, ale wcale nie wiąże się to z odpoczynkiem, bo cały czas też pracujemy i pojawiły się nowe rzeczy, ale o tym dowiecie się w swoim czasie.
Niedługo będzie coś nowego w sklepie. Tyle nam się fajnie właśnie złożyło, że utknęliśmy jeszcze w ciepłej pogodzie, bo Bułgaria nas ponad trzydziestostopniowymi upałami w dalszym ciągu raczy. Utknęliśmy w pięknym miejscu nad Morzem Czarnym i utknęliśmy w miejscu, które nam gwarantuje to, że jeszcze paczki będą swobodnie do nas dochodziły, a będziemy czekać na przesyłki z Polski. Więc z tego złego wyszło trochę dobrego, ale zacznijmy od...
Lepiej tu niż w Azji, bo jak wiecie, jak pamiętacie, mamy bardzo złe doświadczenia z paczkami spoza Unii.
Tak, to jest fakt. Pierwszy problem, jak się pojawił, to problem z silnikiem i zobaczcie, jak to się skończyło. I sprawa wygląda z Groszkiem tak, że najpierw się popsuł. Chodził głośno?
Cykał.
Jeszcze tak na mnie cykał. On chodził głośno, nie, jakby nie palił na jeden cylinder. I pierwsza diagnoza to było, że to są popychacze zaworów, czyli tak zwane szklanki, że szklanki nam się pobiły, skończyły. A teraz od dwóch dni chodzi normalnie i mechanik nie chce zaglądać. O, to jest właśnie nasz mechanik. Zakład w ogóle jest Taki, że jak tu przyjechaliśmy pierwszy raz, to zastanawiałem się, czy to nie jest jakaś dziupla do rozbierania samochodów. No i teraz, żeby zdjąć pokrywę zaworów, to jest taki górny element na silniku. To on nie bardzo chce rozbierać, jak wszystko jest w porządku. Jesteśmy w kropce, bo dalej chyba będziemy musieli zostać i jeździć, obserwować, no bo do samych, do samych Indii nie dojedziemy z tym, bo jak dojedziemy już do Indii, to tego nie naprawimy. Tam...
Ale wyczuć moment, kiedy znowu zacznie cykać, żebyśmy tutaj na tym cykaniu dojechali, to
Tak. Znaczy cykać, bo to dosyć głośno chodziło. Ja wam puszczę takie nagranie, które dawałem właśnie na tym forum T cztery. To zobaczycie, że to było takie specyficzne dudnienie takie. Akurat nam się swarciło, że przyjechaliśmy właśnie z tym dudnieniem i on tam sobie pozaglądał, porozkręcał jakieś yy, węże dolotowe do powietrza, do kolektora i stwierdził, że to są właśnie szklanki, a teraz od dwóch dni już w ogóle nie słychać tego, jakby samo się naprawiło.
dlatego, że nam powiedział, żebyśmy nie jeździli, żeby coś bardziej nie popsuć. No i bardzo dużo staliśmy w jednym miejscu i może...
Ale to myślisz, że od stania? Samochody od stania się psują.
Ale on sobie odpoczął, przestał cykać. I teraz musimy mieć drugiego farta, tak żeby przyjechać wtedy, kiedy on będzie miał czas, bo teraz czekaliśmy ile? Cztery?
Cztery dni, no.
Cztery dni czekaliśmy, aż będzie miał czas, no i przyjeżdżamy i to nie działa. Także w ogóle, no nie wiem, zamieszkamy w Bułgarii.
No zaraz zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie.
Będą mi teraz tutaj drzewa ciąć. Daniel poszedł z Iwanem do sklepu z częściami. Kupują to, co będzie potrzebne, czyli olej. Z tego co wiem, bo taka jest zmiana planów. I słuchajcie, no jest to kolejny dowód na to, że ludzie na świecie są dobrzy i robią rzeczy bezinteresownie. Czyli tak jak Iwan, polecony, odnaleziony gdzieś tam w internecie, zajął się nami, przywiózł nas tutaj. I nie wiem, jak my się w ogóle mu odwdzięczymy.
Ще можеш ли да излезеш? Има място.
No, to był Iwan.
Już teraz jesteśmy w poczekalni. Ja jestem na fotelu, Aldona jest na krzesełku i czekamy, bo decyzja została podjęta taka. Zmieniamy tylko olej i zmieniamy go na troszeczkę większą gęstość ze względu na to, że temperaturowo tu tam cały czas Bułgaria da jakieś trzydzieści parę stopni. My teraz używaliśmy oleju pięć W trzydzieści i używaliśmy go od czasu Bajkału. Jak go zmienialiśmy, to tutaj wam teraz wyskoczy karta i dlaczego go zmieniliśmy i w ogóle go zmieniliśmy z mineralnego i mieliśmy już stać trzy lata temu i nic yy, dalej nie jeździć, bo silnik miał paść. No i przez trzy lata przejeździliśmy i teraz yy, Kłopot się pojawił oprócz temperatur w tym momencie, kiedy zacząłem oszczędzać paliwo, bo nie trzymam dość dużych obrotów, żeby mało palił. Dzięki temu paliliśmy sześć i cztery na sto, więc przy tych cenach paliwa to jest bardzo dobry wynik. I to mogło spowodować, że troszeczkę ten silnik dostawał w kość, nawet nie troszeczkę, a mocno, co mogło spowodować zablokowanie się tego popychacza. No i skonsultowałem tą sprawę z naszym przyjacielem Karolem, który normalnie w Polsce zajmuje się groszkiem. I tutaj też wam następny odcinek, jak nie znacie Karola, to wyskoczy. Karol też jest bardzo dobrym specjalistą i na jego zdaniu bardzo polegam. Opisałem mu problem, powiedziałem, co jest nie tak i powiedział, że decyzja jest bardzo dobra i że udało nam się trafić na dobrego mechanika, w sensie takiego, który nie chce nas spompować, bo jeśli się to odwiesiło, bo może się to zdarzyć, jeśli to się nie zdarza zbyt często, a to się nam zdarzyło pierwszy raz, to oznacza to, że może to działać, że ona po prostu na jakiś czas się gdzieś tam zawiesiła, no i że wymiana tego oleju to też nie jest zły pomysł, bo teraz będzie dziesięć W czterdzieści, czyli pięć z przodu więcej, dziesięć z tyłu, a tak jest gdzieś tutaj, sprawdzano to w aplikacji, że dla tych temperatur, gdzie jest bardzo ciepło, takie gęstości są wymagane, a w ogóle jakbyśmy dojechali do Indii, to jeszcze trzeba by było zmienić na dwadzieścia W pięćdziesiąt. No i na razie jest decyzja taka, że zmieniamy olej, właśnie teraz olej sobie ścieka, a po zmianie oleju znowu trochę pojeździmy, poobserwujemy, jak się nie zawiesi, jak już się nic nie zrobi, bo cztery dni łącznie staliśmy, a ostatnie dwa już samochód się naprawił. Ostatnie dwa jeździliśmy, odpaliliśmy. Już zostaliśmy bez Iwana, więc tylko Vasco nam pomaga z naszym mechanikiem się dogadać. On trochę Vasco się boi, kamery też się boi, więc jakieś przebitki nagrywamy. No i zobaczymy. Zmienimy olej, zmienimy filtr, czyli całkowicie inna gęstość. I może będziemy jeździć. Jak myślisz?
Mam nadzieję, bo mimo tego, że teraz, nie wiem już który raz jesteśmy w Bułgarii, ale jesteśmy już któryś tam raz, dopiero teraz zaczęła nam ona się podobać, ale nie aż tak, żeby tutaj zamieszkać na stałe. Chcemy jechać dalej i fajnie by było, żeby to wszystko ogarnąć, ale to nie jest y, jedyny problem, który nas tutaj zastał w Bułgarii. Jeszcze jest druga sprawa.
I tu jest taka następna przyjemna rzecz w tej nieprzyjemnej całej sytuacji, że pozwaliśmy, poznaliśmy Iwana. Iwana, który jest założycielem, prowadzącym, prezesem bułgarskiej grupy T cztery, ale nie tylko T cztery, bo T cztery używa do pracy, T trzy to jego pasja.
Iwan mówi, że ma troje dzieci i to jest rodzinny kamper. I jeżdżą całą rodziną pięcioosobową na wakacje. Tak.
I na jego placu zobaczyliśmy mnóstwo fajnych rzeczy, a do tego był też jeden element z Polski.
After restoration, it's a very nice
O!
with a little suspension.
Yeah.
<laughs> Because uh, Orange Synchro is too high and I need some more clearance.
And you have seen on T three.
Uh, I'm fan of only T three. T four only for work.
Yeah, T three. Yeah, only for. I zobaczcie, co tutaj znaleźliśmy, niewiadów.
Uh,
Myślę, że nie tylko chodzi o samego Iwana, tylko to, że jesteśmy tak długo w Bułgarii nieplanowanie, pozwoliło nam zobaczyć Bułgarię inaczej, bo do tej pory mieliśmy taki ambiwalentny stosunek do Bułgarii i w tej chwili jesteśmy w miejscu, w którym Bułgaria nas nie zaczarowała. To było trzy lata temu, kiedy jechaliśmy do Gruzji na nagranie z Discovery Channel. To był grudzień, Wigilia i pamiętam, że płakałam i w ogóle było tutaj strasznie. Jest <laughs> pierwsza, pierwsza Wigilia to jest plaża naturystyczna, na której tutaj nad...
Pierwsza Wigilia poza Polską, święta poza domem. Niedaleko Nesebaru.
To jest nawet chyba Nesebar.
To chyba jest Nesebar w dalszym ciągu, tak.
I jak byliśmy trzy lata temu, to nie było tutaj naturystów, nie było tutaj słońca, Morze Czarne wyglądało paskudnie, była okropna pogoda.
No jak to w grudniu.
A teraz jest zupełnie inaczej i przez to być może, że jest taka cudowna pogoda.
To jest kuma. A kuma to jest glinka, ale jeszcze bez wody, bo jak się doda y, wody, to się robi z tego glinka.
Попробуйте.
I zaraz będziemy przechodzić terapię. To wszystko dzięki e,
Сейчас посмотришь.
Nikola!
Nikoli.
<laughs>
On zna wszystkie terapie.
Hello? Now starting the, the best procedure, Kuma.
Puma!
Kuma. Kuma.
You ready?
Yeah, you are
Jest!
Starting.
Kąpiele błotne. Na van life najlepiej.
Kręci się tutaj bardzo dużo Bułgarów, z którymi mamy cały czas jakieś kontakty i coraz bardziej przekon- przekonujemy się do y, tych ludzi. Naprawdę bardzo otwarci, po, po, pozytywni.
No bo Bułgarię wcześniej traktowaliśmy tranzytowo, nie mieliśmy czasu. To jest tak z każdym miejscem, że jak się gdzieś dłużej postoi, dłużej się gdzieś tam wsiąknie w społeczeństwo.
Nie, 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 z, z Grecją tak nie mieliśmy.
E, no dobra, Grecja to jest wyjątek od reguły, wyjątek od reguły akurat w naszym przypadku, bo nie, nie mówimy, że Nie, nie można mieć d-, d-, jakichś pozytywnych doświadczeń.
To jest wyjątek. To znaczy i w Grecji były wyjątki, bo też byli fajni ludzie, ale na ogół oni byli mało otwarci, tacy byli.
Tak, i to jest właśnie ta zasada, że jak się jedzie do nowego kraju, to trzeba, my już o tym mówiliśmy nieraz, y, na nowo się uczyć wielu rzeczy, zaczynając od jedzenia, bo ono często się różni, ale kończąc na takich prozaicznych sprawach, gdzie kupić kartę, gdzie właśnie załatwić mechanika.
Zobaczcie.
Y, I tutaj przyszło y, nam się, y, dzięki temu, że, że poznaliśmy Iwana, o wiele prościej z tym mierzyć i y, chcieliśmy w jakiś sposób Iwanowi podziękować. Wyszło to tak, jak możecie to zobaczyć teraz.
Jesteśmy na spotkaniu zapaleńców Volkswagena, gdyż Iwan pomógł nam w naprawie samochodu i prowadzi grupę taką bułgarską T cztery. I my zrozumieliśmy, że umawiamy się z nim na obiad do restauracji, a okazuje się, że wylądowaliśmy na plaży i próbuję stworzyć coś z niczego, jak to kobieta. Nie mamy mięsa na grilla, więc robię jakąś sałatkę. Na szczęście mamy trochę alkoholu z Polski, więc poczęstujemy im, ich tym alkoholem, bo jak będziemy przekraczać te granice już poza Unią Europejską, to mogą sprawdzać i możemy mieć za dużo, także przyda się akurat, jak wypiją. No ale tak, no to zła jestem, no bo jestem nieprzygotowana.
Oj tam. Wszystkie generacje są Volkswagena. E, to jest Iwana, to jest Iwana żona. Tu są ziomki piątej generacji na moim zielonym. E, prawie że kolory reggae. O. Iwan. <laughs> Iwan robi grilla.
Hello
I jesteśmy w ogóle...
guys, now it's time to to prepare nice dinner for good friends from Poland. Bulgarian meat, Bulgarian view, and nice people.
Nie. A jesteśmy właśnie w porcie, gdzie jest jakiś tam camper stop, ale tu jest bezpłatna miejscówka. No i kawałek plaży. Plaża też bardzo fajna. No i tak, mieliśmy się odwdzięczać, a w końcu to wynika na to, że się nie odwdzięczamy, tylko jesteśmy na imprezie. Czyli odwdzięczymy się już żubrówką, tak?
Żubrówką, mam białe wino i jak trzeba będzie, to jeszcze coś znajdę. Nam zostały chyba dwa polskie piwa, także yy,
Źle nie będzie.
jeszcze mam jakieś wino w zanadrzu, jakby tutaj dziewczyny dobrze porządziły, także myślę, że alkoholowo sobie poradzimy, bo od kiedy wyjechaliśmy z Polski do tej pory nie piliśmy alkoholu, jakoś nie, nie czuliśmy takiej potrzeby, to oni wypiją. A no damy to, co mamy, mamy warzywa chociaż.
Ja idę sprawdzę, kto zostaje na noc, kto nie. Dam mu, bo oni nie zostają na noc, więc ja mu dam tą żubrówkę. Wytłumaczymy po angielskiemu, co to znaczy żubrówka? O, jest podpowiedź, bison grass. Dobra, jest bison grass.
Bizon?
Bison grass, no. A to jeszcze ktoś przyjechał, to zaraz mu dam dopiero. Bison grass. Jak to wytłumaczyć po angielsku?
No jak? To jest e...
Z trawą żubrową ręcznie zabieraną.
For, for, forestry, nie musisz tłumaczyć dosłownie, że to jest z Puszczy Białowieskiej, bo oni tak nie będą wiedzieli, co... Wódka to jest wódka z trawą, no.
And cheers!
Cheers. Ale nie może być tak kolorowo. Musi być trochę dramatyzmu, bo jakby to wyglądało życie, gdyby tego dramatyzmu nie było. Jakby się ktoś pytał, ten traf się bardzo dobrze sprawdza. Na tym klifie, nad morzem, od wiatru jesteśmy super osłonięci, chociaż trochę markiza hałasuje, to naprawdę się sprawdził. Wchodzimy teraz na górę, wchodzimy, ja będę wchodził, wam pokażę, e, bo popsuł nam się panel i wam prostym sposobem pokażę, jak się popsuł.
A ja będę podawać. Jak się popsuł.
<laughs> Na dachu zbyt mocno wieje, to wam pokażę to na przebitkach, a powiem, o co chodzi już z wnętrza Groszka, bo tu jest spokojniej. E, mamy dwa panele, dwa panele pięćdziesięciowatowe i one były montowane trzy lata temu. Panele elastyczne, troszeczkę inne niż we wszystkich kamperach. No i właśnie ta elastyczność powoduje to, że one są bardziej awaryjne ze względu na to, że przyklejenie ich do jakiejkolwiek powierzchni, a tym bardziej do dachu, który jest wykonany z plastiku, powoduje to, to, że cały czas one pracują. Ale co jest dziwne, sądziłem, że prędzej wysiądzie nam ten tylny panel, który jest zakrzywiony, on jest gdzieś w taki sposób zamontowany, niż ten, który jest zamontowany z przodu całkowicie na płasko, a myliłem się. Wysiadł pierwszy ten zamontowany w moim przekonaniu bardziej na stałe i właśnie już nie przepinając kabli, używając tylko i wyłącznie naszego ręczniczka, jak to się nazywa? Ananasy?
Ananasy? Chusta tak.
Chusta, kocyk plażowy, tak wiem, nie było w kokosy, chłe, chłe. To zakrywając ten jeden cały panel, całkowicie spada napięcie do zera i ten drugi nie ładuje. I teraz jest kwestia tego typu, że ten jeden panel, który został, on nie jest w stanie nam doładować w ogóle tego akumulatora, który w tym momencie mamy i mamy notoryczne niedoładowanie. Gdy były działające dwa panele, to nie było z tym problemu, żeby ten akumulator był naładowany i żeby przychodziło z ładowania w absorpcję i potem jeszcze w podtrzymanie takie, żeby akumulator się dobrze sprawował. I teraz nie ma takiej możliwości, żeby doszło do tej opcji w ogóle absorpcji, więc chyba że pojedziemy gdzieś, to wtedy doładujemy trochę alternatorem, to nie ma problemu. Więc zostało nam poszukiwanie panelu, rozwiązanie w jakiś sposób sprawy ładowania. Jest to dla nas uciążliwe, bo między innymi odcinki, które oglądacie, one powstają dzięki prądowi, który produkowaliśmy, plus do tego EcoFlow, które było backupem. W tym momencie, jak nam EcoFlow się wyładuje, to nie jesteśmy w stanie na panelach tego odcinka składać, co powoduje to, że musimy czasami znaleźć prąd i się gdzieś doładować. Tak było też ostatnim razem, gdzie staliśmy w porcie i tego prądu potrzebowaliśmy, żeby i doładować akumulator, i doładować EcoFlow. Więc jadąc dalej w stronę Indii na pewno będzie to mocno problematyczne, trzeba to załatwić jeszcze w Bułgarii. A jak to rozwiążemy, tego jeszcze nie wiem. Zastanawiam się, ale coś na pewno wymyślimy.
Ja bym jeszcze powiedziała o tym, że wynika to wszystko
Z
z takiego faktu, że mamy mały dach i są plusy i minusy Groszka, czyli takiego małego kampera.
Mhm.
Bardzo dużo jest plusów, ale minusem jest to, że nie możemy sobie pozwolić na nie wiadomo jaki ciężar, nie wiadomo jakie panele. I gdybyśmy nie prowadzili kanału na YouTube, to pewnie by nam to wszystko wystarczyło. A że prowadzimy, to jednak tej energii potrzeba nam dużo, dużo więcej niż takim podróżnikom, którzy nie nagrywają gdzieś tam i nie prowadzą social mediów. To co? Dziękujemy za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mamy nadzieję, że następny będzie bardziej wesoły. Nie zapomnijcie o subskrypcji, będziemy informować, co z tego wszystkiego wyszło na bieżąco. Pamiętajcie o komentarzu i lajku. Lajku?
Lajku.
O lajkach. <laughs> Tak będzie lepiej. Będzie nam bardzo miło. Do zobaczenia za tydzień.
Trzymajcie się, hej.
Trzymajcie się, pa!